Egzaminator.pl. Kurs Python. Listy. Wprowadzenie. W codziennym życiu często spotykamy się z koniecznością przechowywania różnych rzeczy w uporządkowany sposób. Wyobraź sobie na chwilę warsztat narzędziowy lub miejsce, gdzie trzymasz różnorodne drobiazgi. Aby uniknąć chaosu, stosujesz organizery z różnymi przegródkami czy szufladkami. Dzięki nim masz pewność, że kiedy potrzebujesz śruby o konkretnym rozmiarze czy długopis o konkretnym kolorze, wiesz dokładnie, gdzie sięgnąć. Podobne organizery istnieją również w świecie programowania, a jednym z najbardziej podstawowych i użytecznych jest lista w Pythonie. Lista pozwala nam przechowywać zorganizowane kolekcje danych, takie jak liczby, teksty, wartości logiczne i wiele innych, w jednym miejscu. Zamiast myśleć o listach jak o abstrakcyjnych strukturach, wyobraź sobie je jako nasze pudełko z szufladkami z przykładu. Każda szufladka to miejsce na konkretny element. Jak w realnym pudełku, tak i na liście. Każdy element ma swoją konkretną pozycję, do której możemy się odnieść, jeśli chcemy go później wyjąć, zmienić czy sprawdzić. Lista to uporządkowany zbiór elementów. W jednej liście możemy przechowywać zarówno liczbę 65, słowo kot, liczbę zmiennoprzecinkową 2,45, jak i wartość logiczną true. Co ważne, elementy w liście są uporządkowane, co oznacza, że mają swoje konkretne miejsca. Tworzenie listy. Wracając do naszego przykładu z pudełkiem z szufladkami, stworzenie listy to nic innego jak zakup pustego pudełka z określoną ilością szufladek. Początkowo są one puste, ale są gotowe do przechowywania różnych drobiazgów. Aby stworzyć listę w Pythonie, używamy nawiasów kwadratowych i umieszczamy w nich elementy, które chcemy przechowywać. Elementy te oddzielamy przecinkami. W tym przypadku zakupiliśmy pudełko z czterema szufladkami. W pierwszej szufladce umieściliśmy liczbę 65, w drugiej etykietę z napisem kot, w trzeciej liczbę 2,45, a w czwartej drobiazg oznaczający wartość prawda, true. Jeśli chcemy zakupić puste pudełko, czyli stworzyć listę bez żadnych elementów, używamy pustych nawiasów kwadratowych. Jak dostać się do konkretnego elementu w naszym pudełku? Kiedy myślisz o naszym przykładowym pudełku z szufladkami, każda szufladka ma swoją unikalną pozycję, co ułatwia znalezienie tego, czego szukamy. Jeśli wiesz, że śruby znajdują się w pierwszej szufladce, nakrętki w drugiej, a gwoździe w trzeciej, możesz łatwo otworzyć odpowiednią szufladkę i wziąć to, czego potrzebujesz.
Podobnie jest z listami w Pythonie. Każdy element w liście ma swój unikalny numer, nazywany indeksem. Te indeksy pomagają nam szybko i dokładnie odnaleźć poszczególne elementy listy. Ale tutaj pojawia się pewna subtelność. W Pythonie numeracja indeksów rozpoczyna się od zera. Czyli pierwszy element listy ma indeks 0, drugi indeks 1, trzeci indeks 2 i tak dalej. Jeśli wrócimy do naszego przykładu, aby dostać się do liczby 65, odwołujemy się do niej poprzez moja lista z indeksem 0. Aby wypisać słowo kot, użyjemy moja lista z indeksem 1. Ciekawostką jest to, że w Pythonie możemy również odwoływać się do elementów listy od końca. Ostatni element ma indeks -1, przedostatni -2 i tak dalej. Więc jeśli chcesz dostać się do wartości 2,45 w naszej liście, możesz użyć zarówno moja lista z indeksem 2, jak i moja lista z indeksem -2. Co się stanie, jeśli spróbujemy otworzyć szufladkę, której nie ma? Wyobraź sobie sytuację, w której stoisz przed swoim pudełkiem z szufladkami i próbujesz otworzyć piątą szufladkę, mimo że w pudełku są tylko cztery. Ewidentnie nie jesteś w stanie otworzyć czegoś, czego tam nie ma. Może to wywołać pewne zakłopotanie lub frustrację. Podobnie dzieje się w Pythonie, kiedy próbujemy odwołać się do elementu listy poza jej zakresem. Jeśli nasza lista ma cztery elementy, jak w przypadku moja lista, a my próbujemy odwołać się do piątego elementu, Python natychmiast zgłosi błąd. Konkretnie, otrzymasz komunikat o błędzie: index error, list index out of range. Ten komunikat jest jak sygnał alarmowy mówiący: hej, próbujesz dostać się do czegoś, czego tutaj nie ma. Dlatego zawsze warto być ostrożnym i upewnić się, że odwołujesz się do istniejącego indeksu w liście. W przeciwnym razie Python poinformuje cię o twoim błędzie, dając ci szansę na poprawienie się.